Kurde, szybko muszę im powiedzieć. Zimny prysznic nie dla każdego, zapraszam. Zestresowany pracą umysłową, lekko otyły, a niedożywiony zarazem, bo żre śmieciowe jedzenie, wraca do domu i słyszy, że trzeba morsować, bo to takie teraz modne i w ogóle zdrowe. No to on za kulturalną namową żony wychodzi niczym wiking do tego przerębla i za chwilę wychodzi. Dlaczego? Bo to typowy człowiek naszych czasów, no ogromnie zestresowany i pewnie jeszcze gdzieś tam ćwiczy, dokładając tym samym stres celowo i on serio już więcej nie chce. A tak naprawdę mógłby wrócić do domu, wziąć gorącą kąpiel ze swoją gorącą żoną i skorzystać z jej benefitów. Kąpieli oczywiście. Żony też. Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, czy gorąca kąpiel naprawdę została już na dobre wyparta przez zimny prysznic i nie ma co jej uprawiać? Nie! Zapraszam na tę krótką merytorykę o potencjalnych korzyściach siedzenia w ciepełku. Ale uwaga, tak samo jak do zimna, organizm adaptujemy również do ciepła, więc nie wskakuj od razu do wrzątku, a raczej powoli zwiększaj temperaturę gorącej kąpieli, żeby sobie po prostu nie poparzyć dupy. I jedziemy z pierwszą korzyścią. Obniżanie kortyzolu, a podnoszenie serotoniny. Jak wiemy, zakumulowany stres życia codziennego spowodowany pędem za zbawienną checklistą, która za każde okienko daje nam strzał dopaminy, zbiera niestety swoje żniwo wieczorem, kiedy kortyzol jest już tak wysoko, że spać się nie chce, a na inne rzeczy również ochoty nie ma. Co ciekawe, dowiedziono, że kilkunastominutowa już kąpiel w 40 stopniach Celsjusza potrafi obniżyć hormon stresu pośrednio przez wylew serotoniny, czyli hormonu szczęścia i spokoju. Lepszy sen, a dokładnie głębszy i bardziej regenerujący. Jak wiemy, melatonina, czyli potocznie nazywana hormonem ciemności, lekko temperaturę obniża nam przed snem, no żeby się nam lepiej po prostu spało. Co ciekawe i lekko paradoksalne nawet, jeśli podwyższymy swoją temperaturę przed snem właśnie taką gorącą kąpielą i ta temperatura jest wyższa od samego początku, efekt ten jest silniejszy, bo im ciało chłodniejsze, tym po prostu lepiej nam się śpi. Proste. To trochę tak jak z napędzaniem metabolizmu. Wiecie, że jest takie zjawisko, że jeśli dołoży się na przykład kaloryki do diety, no to wtedy nagle organizm mówi, oho, będzie za chwilę żarcie, więc rozkręcam metabolizm. No tak samo tutaj, skoro temperatura jest wyższa, no to ta melatonina musi zareagować jeszcze mocniej i ta temperatura będzie obniżona jeszcze bardziej. No tak pokrótce, trochę pokrętne, ale tak jest. Niższe ciśnienie krwi. W dzisiejszych czasach wielu z nas zna powiedzenie ciśnienie mi skoczyło. I tak, no, stresujące życie właśnie to powoduje. A niewielu jednak zna proste rozwiązanie, czyli właśnie gorącą kąpiel, która zwiększa tlenek azotu. Legendarny już tlenek azotu, tak mocno pożądany przez amatorów siłowni i zawodowych kulturystów nawet, jak widzicie, czekał przez cały czas po prostu w gorącej wodzie, nie w AKG, nie w jakichś tam, nie tam w innych jakichś beta, dupalinach, no nie pamiętam już, jak to się nazywało, no tylko w wodzie, jak widzicie. I chyba najważniejsze teraz w tym wszystkim, w tym świecie spieprzonego metabolizmu, czy innych ułomności spowodowanych żarciem nadmiernej ilości cukru i zboża, czyli ustabilizowane poziomy insuliny i lepsza wrażliwość insulinowa. A co za tym idzie, moi drodzy, niższe też poziomy cukru we krwi. Dlaczego? Pośrednio znów bierze w tym udział tlenek azotu, który pojawia się w naszym krwiobiegu w ilościach porównywalnych do tego, Jakbyśmy zrobili co najmniej trening na siłowni albo jakieś tam półgodzinne cardio. Fajna sprawa, nie? Leżysz se i to się wytwarza w takich samych ilościach wręcz. Zresztą na samym końcu wrzucę badania i możecie sobie obczaić. Naprawdę fajna sprawa. Zwykła więc gorąca kąpiel może przyczyniać się do naprawy tego spieprzonego mechanizmu, który odpowiada za palenie glikogenu mięśniowego zamiast tłuszczu podczas snu. No chore to jest, ale no niestety większość z nas tak ma. Na koniec coś bardzo prostego i wychodzącego z logicznego rozumowania, czyli wyższa odporność na wirusy. No bo tak, nasze ciała wyposażone są w mechanizm, który gdy zostajemy zaatakowani przez intruza w postaci wirusa, zwiększa ogólną temperaturę ciała do tego stopnia, że intruzowi się no po prostu odechciewa i zaczyna spieprzać, bo mu za gorąco. No każdy chyba miał gorączkę, każdy na coś chorował, jakieś tam świnki, odry i tak dalej, więc ta podwyższona temperatura znikąd i po nic się nie bierze, nie? Ale jeśli zdarzyłby się moment, że takiego gościa kusiłoby po prostu zainfekować nasze ciało, rozlać się tam, wiecie, pozakażać se różne tkanki, no to z marszu mu się odechciewa, bo temperatura twojego ciała jest wyższa niż zwykle, tak z automatu po prostu, bo żeś się wykąpał w ciepłej wodzie. I to wszystko, moi drodzy, dzisiaj krótko, bo chciałbym przestrzec po prostu przed kolejną falą morsów, które tak naprawdę morsują, nie wiedzą dlaczego. Pamiętacie, jak w tamtym roku potopiło się tyle morsów, bo nagle jeden gość zasłabł, nie wiadomo dlaczego. Trzeba uważać na wszystko i nie ulegać modzie, bo wszyscy tak robią, to od razu my też musimy. Oczywiście nigdy w przyrodzie nie znajdziecie raczej czarnych czy białych sposobów postępowania ze swoim ciałem. Nie ma jeszcze, nikt nie wynalazł instrukcji, a raczej właśnie odcienie szarości znajdziecie. I tak dla jednych praktykowanie gorących kąpieli będzie zbawienne, tak dla innych no zimny prysznic będzie lepszym wyborem, natomiast dla jeszcze innych ekstremalne morsowanie będzie tutaj najlepszym wyborem. Nie polecałbym jednak żadnych skrajności. Nigdy pamiętajcie, skrajność, czy gorąco, czy zimno, czy prawo, czy lewo, to jest zawsze złe, więc wskakiwanie do piekarnika też sobie wybijamy oczywiście z głowy. Także dzięki, niezależnie na jakiej diecie jesteś, życzę Ci wszystkiego dobrego, zawsze kwestionuj autorytety, zadawaj dużo pytań i do następnego odcinka.